Parking przed jedną z miejskich spółek, środek dnia i przed nami morze samochodów. Wyobraźcie więc sobie, że każde z tych aut przynajmniej raz w roku wymaga wizyty u mechanika. Tak wygląda potencjalny rynek naszego biznesu. Jak wygląda więc zakładanie tego rodzaju działalności? To jest tak, że ktoś kończy szkołę i od razu idzie na swoje, czy jednak tutaj to zdobywanie wiedzy wygląda trochę inaczej?
No i to jest bardzo dobre pytanie, bo ja do tego otworzenia warsztatu przygotowywałem się przez wiele, wiele lat, mimo tego, że warsztat nie jest duży, ale po skończeniu szkoły zawodowej i otrzymaniu dyplomu czeladnika w zawodzie mechanik samochodowy pracowałem przez 17 lat w autoryzowanym serwisie w Szczecinie danej marki, którą teraz specjalizujemy się w naprawach. I no myślę, że jest to taki klucz do sukcesu, można powiedzieć. Takie długoletnie doświadczenie w branży. Ja sam pracowałem przez 17 lat jako mechanik po prostu, zdobywając doświadczenie motoryzacyjne i myślę, że teraz to owocuje.
Na co musi być gotowy człowiek, który dopiero wkracza na ten rynek?
O, jest to tak naprawdę szereg, szereg różnych obowiązków, od planowania naprawy już na wstępie, na samym samym początku, poprzez organizację części, ustawianie prac, kontakt z ubezpieczalniami. Tu naprawdę jest cała lista rzeczy, na które trzeba już od rana zwracać uwagę.
Od czego zależy sukces w takiej branży jak właśnie warsztat samochodowy?
Od jakości. Uważam, że jakości usług, podejścia do klienta. To jest takie, bo nie tylko samą naprawą, ale i rozmową, wytłumaczeniem. Nie tylko też ceną uważam, bo to dzisiaj klient, moim zdaniem, to też jest tylko moje subiektywne odczucie, nie szuka jak najtaniej, tylko szuka, myślę, że jakości. Mimo wszystko. My mamy na warsztacie, mimo tego, że jest to warsztat nieautoryzowany, robimy dosyć świeże samochody, także ludzie powierzają nam naprawdę swoje drogie pojazdy.
Każdego roku gminy rejestrują kilkaset tysięcy zupełnie nowych pojazdów. Większość aut, które jednak jeżdżą po polskich ulicach, liczą sobie przynajmniej dekadę. Według statystyk jeden samochód odwiedza warsztat samochodowy przynajmniej dwa razy w roku. Jeżeli dodamy do tego coroczną wymianę opon na zimę i na lato, to mamy przynajmniej 4 wizyty w warsztacie samochodowym rocznie.
Z mojego punktu widzenia warsztat powinien być wyposażony w podstawowe narzędzia do obsługi samochodu. No, takie specjalistyczne można później się zakupić takie narzędzia, ale teraz na początek to warto mieć podstawowe narzędzia, czyli klucze dynamometryczne, klucze pneumatyczne, udarowe, do tego wysysarki, odsysarki, zlewarki, podstawowe narzędzia.
Podnośniki takie jak...
Podnośniki też są bardzo potrzebne. Najlepiej kupić sobie taki dobry, który będzie nam 10-15 lat bez problemu, oczywiście z przeglądami, funkcjonował.
To jest duża inwestycja, założyć swój warsztat samochodowy, jeżeli chcemy, żeby to już była profesjonalna firma i taka, która będzie obsługiwała większą ilość klientów.
Spora, aczkolwiek to jest Jeżeli chodzi o sprzęt, to jest sukcesywnie dokupowane. My każdego miesiąca staramy się coś dokupić, coś, co potrzebujemy, coś, o czym myślimy, na co nas na tą chwilę nie stać, a za chwilę po prostu to zdobywamy i staramy się po prostu to po pierwsze ułatwiać sobie naszą pracę, a po drugie podnosić jakość napraw.
To jest tak, że stawiamy warsztat i koniec, i ten warsztat może 30 lat pracować, czy...
Absolutnie, absolutnie, absolutnie to tak nie wygląda. Tak naprawdę każdy tydzień to jest inwestycja.
Zakładając warsztat samochodowy, warto wybrać specjalizację, którą będziemy się zajmować. Jedne zajmują się naprawą silników, inne specjalizują się w klimatyzacjach, a jeszcze inne w ogólnej mechanice samochodowej. Na czym generalnie warsztaty samochodowe zarabiają najlepiej?
Na pewno są naprawy bieżące, typu klocki, wymiana olejów, filtrów, ze względu na to, że jest to tak naprawdę dosyć szybka robota, a korzyści są wymierne, ponieważ nie jest to skomplikowane, tak jak na przykładowo remont silnika, który trwa bardzo, bardzo, bardzo długo.
Jak wygląda proces przejmowania warsztatu samochodowego, który już funkcjonował? W co trzeba zainwestować, co trzeba zinwentaryzować i jak duże to jest wyzwanie?
Na pewno nie jest to taka prosta sprawa, którą można zrobić w ciągu jednego bądź dwóch dni. Inwentaryzacja polega na pewno na pisaniu i sprawdzeniu wszystkich sprzętów, jakie są na takim warsztacie, sprawdzeniu ich stanu faktycznego, prawnego, plus dodatkowo stanu technicznego. Dodatkowo jeszcze po takiej inwentaryzacji oczywiście odbyła się rozmowa z mechanikami, którzy tu już pracowali, którzy pracują dalej, co jest jeszcze potrzebne, czego brakowało, albo co nie działało, może bardziej, co się psuło. No i takie zakupy trzeba po prostu poczynić, żeby ułatwić sobie pracę.
W dzisiejszym odcinku zakładamy warsztat samochodowy. Typowo męski biznes. Pytanie brzmi tylko, czy na rynku warsztatów jest jeszcze miejsce na kolejne przedsiębiorstwa.
Z pewnością rynek jest trudny. Odnotowuje w ostatnim czasie spadki sprzedaży. Natomiast dość dobrze wyglądają wyniki finansowe w zakresie sprzedaży części samochodowych, co wskazuje na to, że jest tam pewien obszar do zagospodarowania. Myślę, że ważne by było, żeby zwrócić uwagę na preferencje klientów i rzeczywiście dobrze ten biznes przygotować. Fachowcy na rynku zawsze będą cenieni i jeżeli ktoś zna się na tym, co robi, robi to dobrze, robi to solidnie, to z pewnością znajdzie swoich odbiorców.
Prowadzimy warsztat samochodowy. Czy to jest rodzaj działalności, którą łatwo jest pokazać w mediach społecznościowych?
Myślę, że o ile sama w sobie praca warsztatu samochodowego nie jest, jak my to mówimy w marketingu, sexy, o tyle sexy dla przyszłych i potencjalnych klientów będą opinie i polecenia tych poprzednich. Podczas wyboru warsztatu samochodowego dla nas jest bardzo istotne, żeby to było miejsce, któremu będziemy mogli zaufać I któremu my będziemy wiedzieli, że mimo że my się nie znamy na budowie naszego samochodu, to ta osoba, która się nim zajmie, zrobi to w jak najlepszym porządku.
Czy pracownik warsztatu samochodowego, czy mechanik może być dobrym tiktokerem albo instagramerem i czy to może mu napędzać zainteresowanie klientów?
Myślę, że o ile nie rekomendowałabym tutaj odtwarzania jakichś tańców czy trendów z TikToka, o tyle bardzo popularną metodą jest pokazywanie swojej eksperckości. Czyli jeżeli dany mechanik zna się na budowie samochodów i może jakimś małym, prostym trikiem podpowiedzieć, jak można usprawnić działanie takiego samochodu, to powinien tą swoją eksperckość w tych miejscach pokazywać. Biorąc kamerę, nagrywając się, opowiadając o tym, co właśnie robi i co będzie robił.
Czy warsztat samochodowy to dobry pomysł na biznes? Firmy, które Wam zaprezentowaliśmy, pokazują, że owszem, pod warunkiem, że macie fach w ręku i pasję do swojej pracy. Gdyby coś, Polska Fundacja Przedsiębiorczości jest do Waszej dyspozycji, jeżeli chodzi o wsparcie przy zakładaniu firmy.